Tym razem filmik o moich koniach, ale właściwie o tym, gdzie mieszkają, czyli o stajni. Stajnie tutaj mają w jednym rzędzie, o, tak, trzy pary drzwi dwudzielnych. Można sobie zamknąć w razie czego. Na końcu mały magazynek na słomę i siano. Tam mieszkają również pieski. Kazan, Jetik, tak, Jetik, Kanu, Kanu, pokaż się. I Uchimo, Uchimo, chodź. Uchimo. O, idzie Uchimo. No, dobry piesek. Tak, tak. Mordki kochane, też się pokażcie, tak. No i teraz koniki. <clears throat> Tałaczin, jego rezydencja. Tu ma okienko. Tu ma stojak na sól, bo on jest mądry koń. I jako jedyny, puść, sekachet, nie zaczepiaj. Jako jedyny nie zniszczył swojego stojaka na sól. Hmm. A teraz właśnie konsumuje coś. Sianko, tak? Kolację jesz. Mhm. Smacznego. U, coś go zaswędziało. Sekachet. O, sekachet, co tam słychać? Zaglądasz, co robi Tałaczin, tak? Coś ci swędzi. I tak sobie mieszkają praktycznie razem, ale osobno, bo mają tutaj podzielone na pół, żeby jeden drugiemu nie wyżerał jedzenia. Prawda, Tałaczin? <laughs> On Tałaczin tak robił, no. Chciał wszystko dla siebie. Biedna Sekachet się nie mogła przy nim najeść, nie? No. A tutaj ciekawostka, mają takie kwiatki specjalne. To jest wrotycz. I za zadanie ma ten wrotycz odstraszać komary z pomieszczenia tutaj. Powiedzmy, że jest to na, nawet skuteczne, bo tych komarów faktycznie tutaj nie ma w stajni i nawet muchy się nie trzymają. Także chociaż tyle spokoju. Nie? No. Idziemy dalej. Aha, zaglądamy do Sekachet. <laughs> Znowu. Hmm. Także, o. Tak to wygląda z tej strony. Sekachet tu ma sól. Wisi, się kisi. Bo Sekachet co zrobiłaś ze swoim stojaczkiem na sól? Zniszczyłam. Te, niektórzy mają dar do niszczenia. No, nie? Tak? Jetik? Ty też jesteś niszczyciel, nie? I jeszcze kopiesz dziury. <laughs> Tak, kopiesz dziury. No cóż. Taka jego natura. Cześć, Kazan. A tutaj idziemy koło Kazana. Cześć, Kazan, wilku. I zaglądamy do Tasunki. Tasunkę, hej ho. Mm, zdziwiona.
Konsternacja. Tasunkę ma wodę? Ma. Siano ma? Ma. Majta ogonem. No i taką ma stajnię. Taką, taką sobie, o. Kiedyś praktycznie to nie była w ogóle stajnia, tylko zupełnie inny budynek. Trochę był tu przerobiony. I teraz sobie mieszka Tasunkę. Tak? Hmm. Tasunkę dostała kratę tutaj w okienko. Bo nie było tej kraty, ale Tasia zapuszczała żurawia do sąsiadki swojej, Sekachet. Ale że urosła, cofając się, walnęła sobie głową w ścianę. Co tam, nabiła sobie guza. No i to nie może tak być. I dostała kratę. Prawda? Smutna jest z tego powodu. I z powodu muchy. <laughs> No, także trochę była smutna. Jak zobaczyła tą kratę, bo przyszła z padoku, patrzy, a tu krata. Eee, co to było? Normalnie smutek. O, coś takiego jak teraz. Ale szybko jej przeszło. Wejdziemy jeszcze do niej na chwilę. Zobaczymy, co tam u niej słychać. Jeho. O, tu też ma sól, bo też niszczy stojaki na sól. Niektórzy mają po prostu taki talent. Stoi sobie na trocinkach. Jak mam okazję, to ścielę trocinami. Trociny mam z tartaku. Sobie jeżdżę do tartaku po trociny. I ścielę trociną, jeśli mam taką możliwość, bo ładnie pachną. Dobrze chłoną wilgoć na takiej posadzce, jak tutaj jest, że jest posadzka cementowa. No i co? Łatwo się sprząta. O, i tak Tasunkę przez kraty widzi swoich ziomali. Nie? Taśka? Tak to wygląda. O, kwiatki kwitną. <laughs>